Dzień dobry Państwu. Korzystając z okazji, że jestem w pięknym miejscu, chciałem dla Państwa nagrać dzisiaj filmek. Ten filmik nie jest związany z, z podróżami, tylko z pytaniami, jakie od wczoraj dostaję i telefonami, które, które, które dostaję od moich przyjaciół z Polski, ale też z Rosji. Bo może ktoś myśli, że ja więcej wiem odnośnie tego, co stało się tam wczoraj w Rosji. O puczu, niektórzy to nazywają rewolucji, Prigożyn nazywa to Marszem Sprawiedliwości. No nazwy już padło kilka, ale chciałem Państwu to wytłumaczyć bardzo prosto i prostym językiem. Ta wiedza, którą mam, może Państwu to chociaż trochę przybliży. Dlaczego tak się dzieje i do takich sytuacji doszło. Musimy sobie uświadomić, że w ostatnim czasie stała się rzecz niebywała, której nikt się nie spodziewał i wcześniej, i wcześniej to było po prostu niemożliwe. Od czasów drugiej wojny światowej taka sytuacja nie miała miejsca. Pamiętają Państwo bitwę o Bachmut, miasto, które kiedyś nie miało żadnego wielkiego znaczenia, ale w ostatnim okresie stało się przykładem za najbardziej zaciętych walk między Rosjanami i Ukraińcami, a właściwie między Rosjanami a armią europejsko-ukraińską. No i tutaj stała się rzecz niebywała. Od, tak jak już wspomniałem, od czasów końca drugiej wojny światowej i nawet wcześniej takie sytuacje nie miały miejsca, żeby prywatna, w tej chwili możemy powiedzieć, armia Wagnera, tak naprawdę to jest armia Prigożyna, bo on jest fundatorem tego całego przedsięwzięcia i pomysłodawcą, a nazwa Wagner wzięła się od dowódcy, który pomagał mu to zakładać. I tak naprawdę nigdy wcześniej prywatna armia nie pokonała w otwartym boju armii ukraińsko-europejskiej. Z reguły te jednostki specjalne, prywatne, one służyły do wykonywania jakichś specjalnych zadań na zapleczu wroga, do ochrony pewnych miejsc, czy wykorzystywani tacy najemnicy byli, czy to amerykańscy, czy francuscy, czy brytyjscy, czy rosyjscy, do przeprowadzania różnego rodzaju politycznych przewrotów na, na świecie. Natomiast nigdy do tej pory żadna prywatna armia nie, ma, nie wzięła udziału w regularnej bitwie na taką skalę, jak miała miejsce pod Bachmutem. No i co się stało? Na oczach całego świata, proszę Państwa. U nas ta informacja się nie przebiła.
Została wyciszona natychmiast po, po tym, jak Bachmut został zajęty przez Wagnerowców. Ale to było niesamowite zwycięstwo. Tu Państwo pamiętacie, przez pół roku mówiono, wbijano nam w głowę, że to będzie decydująca bitwa, że Ukraińcy na pewno ją wygrają, że to jest najważniejsza bitwa tej wojny. To wszystko była prawda, tylko w momencie, kiedy ona została zakończona, armia ukraińsko-europejska, bo przecież mówimy o ogromnej armii wyposażonej w najlepszy sprzęt, najlepsze czołgi, w ogromną ilość najemników, przegrywa z piętnastoma tysiącami Wagnerowców, no to to musimy mówić o ogromnej porażce. Natomiast świadomość tutaj w Polsce o tej porażce do nas nie dotarła, myśmy tego nie przyjęli, a nawet jak takie informacje jakieś tam pojawiły się, że, że pod Bachmutem Wagner wygrał tą bitwę zdecydowanie, to, to było to tylko takie lakoniczne, jakaś informacyjka gdzieś tam. Natomiast na świecie się zmienił układ sił. Tak jak w czasie tej wojny wszyscy zrozumieli, że postęp elektroniczny jest tak duży, że praktycznie przestają mieć znaczenie ciężkie wozy pancerne i czołgi, które w tej chwili są masowo niszczone przez Rosjan. Mówię tutaj o niszczonych Leopardach i Bradleyach, którego każdego dnia, których każdego dnia kilka zostaje zniszczonych. Tak zrozumieliśmy, że jest ważna, ważne są zupełnie inne rzeczy. Rakiety średniego i krótkiego zasięgu, które potrafią dosięgnąć cel, dany cel w ciągu kilku minut. Jak ważna jest wojna elektroniczna, która pozwala na przejęcie statków bezzałogowych czy dronów przez system wroga, to, to pokazało, że, że, że wojna się zmienia. No i takim dobitnym sygnałem tego, że się zmienia, też była, była bitwa pod Bachmutem, gdzie prywatna armia Prigożyna, tak zwani Wagnerowcy, pokonali europejską, ukraińsko-europejską armię w otwartej walce. To jest rzecz niespotykana. Dlatego Wagner jako taki, sam Prigożyn, który jest człowiekiem Putina, o tym się wyraźnie mówi, i który pochodzi z Petersburga, tak jak Putin. Nawiasem rzecz biorąc, ja też w Petersburgu przecież mam swój biznes i całe, całe moje doświadczenie z Rosji to głównie Petersburg i Moskwa, ale oczywiście Petersburg też ma dla mnie wartość sentymentalną. Wszystko co dobre, co, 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 co spotkało mnie w Rosji, to właśnie przede wszystkim w Petersburgu. No i Prigożyn, który był człowiekiem Putina, ni stąd, ni zowąd, z biznes, biznesmena, oligarchy, właściwie to już miliardera, bo człowiek obraca miliardami, ten nagle staje się bardzo ważną postacią w polityce rosyjskiej. Ktoś powiedział, nieoficjalnie sprawdzając jego poparcie, podobno ono było na poziomie trzydziestu procent.
Czy jest to możliwe i w ogóle czy taka, taka liczba wchodzi w grę, no to to jest kwestia dla specjalistów, ale jeśli tak było, no to to tylko pokazuje, na ile ten, ten człowiek zdobył popularność. No i tak, mamy wygraną bitwę pod Bachmutem, mamy prywatną armię Prigożyna i mamy sztab rosyjski, którego dowódcą jest generał Gierasimow. Proszę zobaczcie, to on. Mamy ministra obrony, jednego z najważniejszych ludzi, praktycznie drugą osobę po prezydencie Putinie, ministra Szojgu. Tak oni wyglądają wspólnie razem, zobaczcie. I, i mamy skuteczność specjalnej jednostki Wagnera, którą nie można porównać z niczym, co do tej pory miało miejsce. No i Prigożyn, będąc człowiekiem biznesu, ale też będąc pewien swoich wpływów, a widząc, co się dzieje, no bo ta wojna tak nie może wyglądać, jak wygląda do tej pory, to po prostu wszystko postawił na jedną kartę. Stwierdził, że skoro jego wołanie, jego krzyk, pomimo tego, czego oni dokonali pod Bachmutem, nie przynosi efektu, pomimo tego, że już konflikt pomiędzy nim a, a Gierasimowem stał się rzeczą oficjalną, jawną, o tym się mówiło w mediach, ludzie o tym mówili, no to zdecydował się na taki krok, jaki miał miejsce wczoraj. To podobno było spowodowane tym, że dzień wcześniej ostrzelano pozycję Wagnera, podobno zupełny przypadek. Armia rosyjska ostrzeliwała jakieś tam pozycje ukraińskie, kilka rakiet czy pocisków poleciało w stronę, w stronę pozycji Wagnera. No, na ile to wykorzystano, na ile to była prawda, to jest inna sprawa. Natomiast rzeczywiście yy, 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 Prigożyn poruszył bardzo ważną kwestię. Yy, no tak tej wojny dalej nie można prowadzić. Nie można czekać, bo mamy świadomość, że ta wojna jest prowadzona nie przez Ukrainę już w tej chwili, ale przez całą Europę i Amerykę. Nie można tej wojny prowadzić w ten sposób, że czekać na nowe dostawy czołgów z zachodu, nowe dostawy wozów pancernych, nowe dostawy pocisków z wzbogaconym uranem, na nowe dostawy w tej chwili już nawet samolotów F szesnaście, które bez problemów mogą zaatakować i dosięgnąć cele w głębi Rosji. Tylko coś trzeba zmienić. Tutaj musimy sięgnąć do zeszłego roku, do sierpnia. Ta wojna, proszę Państwa, mogła się skończyć w zeszłym roku w sierpniu. Takie już były sygnały ze strony Rosji. W którymś momencie już nawet dochodziło do rozmów. To wszystko są oczywiście tajne materiały. Rosjanie mają je ujawnić w najbliższym czasie. Zobaczymy, bo były już gotowe na stole, leżały porozumienia pokojowe, których Zachód nie pozwoli podpisać. W którymś momencie się tam Pojawili politycy zachodni, brytyjscy, amerykańscy i nagle się okazało, że żadnego rozejmu nie będzie. Ale w momencie, kiedy Rosja dostała to, co chciała, czyli zajęła tereny wschodnie Ukrainy, z punktu widzenia Rosjan, ja powtarzam, Rosjan, to są ich tereny historyczne. I z punktu widzenia Rosji, kiedy uzyskali to, co chcieli, czyli zajęli te tereny, dali wolność tym obywatelom prorosyjskim czy Rosjanom etnicznym, którzy tam zamieszkują te tereny, no to dla nich był to temat zamknięty, byli gotowi do pertraktacji. Nagle się okazuje, że tych pertraktacji nie będzie, że ta wojna się komuś spodobała, że na Zachodzie ona, ona jest potrzebna, tym bardziej Ameryce, bo dzięki przecież tej wojnie Ameryka odzyskała Europę. Europa stała się Ameryki znowu zapleczem finansowym i możliwością sprzedaży ich towarów, gazu, ropy. Przepraszam, że tak sobie idę spacerkiem, ale tak mi jest może nawet wygodniej. Także wracamy do tematu. No to co pozostało innego? Jak tylko zacząć wojnę pełn, na pełną skalę. Rosjanie nie poszli na to. Rosjanie spokojnie czekali na dostawy broni z zachodu, czekali na dostawę nowych czołgów i ta wojna się robiła coraz bardziej trudniejsza i możliwość jakby szybkiego, szybkiej ofensywy schodziła na plan, na plan dalszy. Mówię o ofensywie rosyjskiej, na którą wszyscy czekali w Rosji. No bo potencjał Rosji dalej jest ogromny. Te bzdury, które Państwo opowiadają, że coś tam jest na wykończeniu, coś, to są, to są po prostu głupoty, które nie mają żadnego znaczenia. No wszyscy zrozumieli, że tak wojny nie da się prowadzić. No nie można, nie można po tym, jak jawnie Europa i Ameryka prowadzi tą wojnę już bez żadnego, bez żadnych oporów, wysyłając broń ofensywną Ukraińcom czy wojskom europejskim, które w tej chwili są na Ukrainie, no bo tam ogromna ilość najemników europejskich jest. Nie można mówić, że Europa czy Ameryka nie jest to zaangażowana. No i Prigożyn powiedział w którymś momencie dość. Jeśli my nie zaczniemy tej wojny na poważnie, jeśli nie nastąpi ofensywa, jeśli my nie uderzymy na Kijów, będziemy starać się jak najszybciej zakończyć tą wojnę poprzez wygraną, no to ilość rozlanej krwi i z jednej strony Ukraińców, i z drugiej strony Rosjan będzie ogromna. No my po prostu tracimy swoje zasoby ludzkie. Nie, nie zapominajcie Państwo, że Ukraina dalej w sensie znaczenia politycznego dla Rosjan to część ich wielkiego imperium. No, Białoruś, Ukraina, Rosja, kiedyś Związek Radziecki, wszystko to stanowiło jedną wielką całość. Oczywiście tych republik było dużo więcej, ale jakby najbardziej znaczące to jednak była Ukraina, Białoruś i, i one miały na wpływ na to, co się tam działo w polityce w czasie Związku Radzieckiego, ale nawet i wcześniej, w czasach, w czasach carskich.
Także y, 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 Prigożyn zdecydował się na ten krok z tego powodu, że tak dalej to nie może być. Nie może być tak, że prywatna armia podejmuje się takiego zadania jak zdobycie Bachmutu, wygrywa tą ogromną bitwę, to, to powtarzam, to jest największa bitwa od czasów drugiej wojny światowej, pokonując najlepsze doborowe jednostki europejskie i ukraińskie. No a armia rosyjska, która jest potęgą, dalej stanowi drugą co do wielkości armię na świecie, spokojnie okopuje się na pozycjach, zajmuje te pozycje, robiąc zresztą doskonałe, doskonałą linię obronną i przechodzi z, z ofensywy w, w defensywę, czyli obronę. To dzisiaj z perspektywy czasu to się okazuje, że to wcale nie było głupie, no bo dzisiaj te czołgi Leopard, Bradley'e i Ukraińcy stanęli właśnie na tej linii obrony armii rosyjskiej. Prigożyn, jemu podobni, słynny Striełkow, oni mówią o tym, że trzeba coś zmienić. Żeby to zmienić, no oni a wcale absolutnie nie chcą zmieniać prezydenta Putina, wręcz na odwrót. Mówią, że to jest bardzo ważny człowiek i że on powinien dalej zostać, ale że jest okłamywany i oszukiwany przez takich ludzi jak generał Gierasimow, którego Państwu już pokazałem na, na fotografii, i minister obrony Szojgu, że oni go po prostu oszukują i mówią, że to się jeszcze da załatwić w sposób bardziej spokojny, bardziej racjonalny, w sensie pokojowy. Oni twierdzą, że tak nie jest, że trzeba przystąpić do ofensywy, uderzyć na Kijów, przejąć tam władzę, ustawić ludzi, którzy będą albo prorosyjscy, albo doprowadzić do wyborów. I powiem pa- Państwu, to jest moja prywatna myśl, że ja już też jakby nie widzę rozwiązania, bo ja myślałem, że Ameryka i Europa pójdą prędzej czy później na kompromis. Pójdziemy sobie w drugą stronę. Okazuje się, że, że nie pójdą na taki kompromis, że, że wręcz przeciwnie, będą dążyć do wojny, mając, mając nadzieję na to, że osłabią w ten sposób Rosję. No, raczej nie osłabią. Rosja, proszę pamiętać, jest największym krajem na świecie. Ma złoża wszystkich najważniejszych minerałów, ropy, dostęp do ogromnej ilości wody, ale też coś, co ostatnio się stało bardzo ważne, nawozy, cały przemysł rolniczy jest ogromny, metalurgiczny w Rosji. Także Rosja jest samowystarczalna, nie da się jej w jakiś sposób racjonalny pokonać, myślę, że bronią atomową. Dlatego Prigożyn zdecydował się uderzyć na Moskwę. Co z tego wyniknie? No myślę, że w tej chwili rzeczywiście już prowadzą, prowadzi się rozmowy o zmianie generała Gierasimowa i zastąpi go prawdopodobnie bliski przyjaciel Prigożyna, fundatora armii, już w tej chwili możemy mówić Wagnera, bo trzydzieści czterdzieści tysięcy ludzi to jest armia, proszę Państwa. To jest dosłownie armia, bo dywizja ma około dziesięć tysięcy ludzi.
No i już możemy mówić, myślę, o tym, że takie zmiany nastąpią. No, jeśli one nastąpią, a stanie się tak, że na miejsce generała Gierasimowa zostanie wybrany generał Surowikin, zwany w Rosji generałem Armagedon, no to, no to o to chodziło właśnie Prigożynowi. O to chodziło Wagnerowi. Oczywiście Wagner to, tak jak powtarzam, to jest nazwa jednostki, czy w tej chwili już armii, <laughs> prywatnej armii. Trudno mówić o oddziale, jak armia ma, jak ten oddział ma czterdzieści tysięcy ludzi. I jeśli Surowikin zostanie szefem sztabu armii Rosji, no to możemy mówić o daleko idących zmianach i prawdopodobnie bardzo dużo się wtedy zmieni w sytuacji, jaka ma miejsce na froncie. Oczywiście Rosja ma ogromne rezerwy broni. Jeśli ktoś tam pokazuje jakieś bzdury, T pięćdziesiąt pięć gdzieś tam postawione, czy T sześćdziesiąt dwa, no proszę Państwa, tych czołgów jest tysiące w magazynach w Rosji i bardzo dobrze, że ci ludzie wpadli na pomysł, żeby robić tak zwane mobilne stanowiska, ruchome stanowiska ogniowe i używają tych armat, tych czołgów. Natomiast skuteczność bojowa na, na, na polu walki tych czołgów oczywiście jest mniejsza niż tych czołgów zachodnich, ale proszę mi wierzyć, w historii wojen już nie takie rzeczy widziano. Jak ktoś zna historię, to proszę sobie zobaczyć, spojrzeć, przeczytać historię o trzech zniszczonych czołgach pod Sandomierzem przez normalne T trzydzieści cztery w czterdziestym czwartym roku. Takie sytuacje też miały miejsce, także każdy czołg da się zniszczyć. Nie ma czołgów niezniszczalnych i o te oczywiście mrzonki, bzdury o niezniszczalnych leopardach to no, były tyle warte, ile wszystkie wiadomości, jakie w tej chwili słyszymy w telewizji. No i myślę, że Prigożyn poszedł wa-bank. Nie wiem, na ile wygrał, na ile nie wygrał. Nie wiem, co się dalej z nim stanie. Jeśli przeżyje najbliższe tygodnie, miesiące, to myślę, że to, co zrobił, będzie miało realny wpływ na politykę i na prowadzenie wojny przez Rosję. Paradoksalnie powiem Państwu, że sam się zastanawiam, bo jestem w ogóle skrajnym przeciwnikiem wojny, ale skoro się tej wojny nie da rozwiązać pokojowo, skoro się nie da dogadać, skoro się nie da znaleźć kompromisu, no to nie pozostaje nic innego jak, jak zakończenie ją przez którąś ze stron. No pytanie, czy ją zakończą Ukraińcy, moim zdaniem nie mają żadnych szans. No a co się stanie, jak zakończą ją Rosjanie? Myślę, że po prostu będzie, będzie, będą w krótkim czasie przeprowadzone tam wybory. Oby się tylko zgodzili na wybory pod auspicjami O N Z, wtedy one będą nie do podważenia. Myślę, że większość tych wschodnich terenów i tak wybierze przynależność do, do Rosji, do, do Federacji Rosyjskiej. Zresztą takie, taką propozycję pokojową zaproponowali Chińczycy, proszę Państwa. To też było już na stole, można było to z, spokojnie przeprowadzić. No i myślę, że do tego będą dążyć Rosjanie. O tym, o tym mówi wielokrotnie Prigożyn. Jego przedwczoraj odcięli od, jego media odcięli, nie było żadnych informacji, ale on wysyłał do swoich znajomych w plikach głosowych takich M P trzy informacje. Ja te wszystkie pliki mam. Zapisałem sobie, mogę Państwu, jak ktoś będzie chciał, to wysłać na, na Telegramie. On tam omawiał całą sytuację, mówił o tym, co się dzieje, gdzie jadą, co robią. Sytuacja była bardzo poważna, bo w którymś momencie się okazało, że w tamtą stronę jadą jednostki Achmat Kadyrowa. Na to nie są przelewki, bo jak w tej chwili się uznaje na świecie, są dwa, już tak jak mówiłem, nie oddziały, ale armie, czy silne zgrupowania, to jest czeczeńskie Achmat i Wagnera, Wagnerowcy. I myślę, że trudno w tej chwili mówić, w tej chwili na świecie nie ma realnej, realnego, realnej konkurencji dla nich. No i gdyby doszło rzeczywiście do takiej, takiego spotkania, no to mogłoby być bardzo źle. Ale myślę, że to też była tylko gra na publikę i Kadyrow wysyłając swoich ludzi w kierunku Rostowa nad Donem, gdzie, gdzie, gdzie byli Wagnerowcy, to też myślę, że chodziło bardziej o to, żeby pokazać, że też mają coś do powiedzenia. Tym bardziej, że miesiąc wcześniej świetnie się rozumieli, z sobą współpracowali. No zobaczymy, co będzie dalej, to jest interesujące. Natomiast proszę Państwa, znowu ostrzegam, nie słuchajcie tych wszystkich specjalistów, ekspertów na, na, w polskiej telewizji, no tego się nie da słuchać. To są kompletne bzdury. Ci ludzie przede wszystkim oni nigdy nie byli w Rosji, a nawet jak byli, to dawno temu. Oni przede wszystkim nie byli na Ukrainie, oni nie mają w ogóle pojęcia, czym jest Ukraina. Oni nie byli w Donbasie i oni nie wiedzą, że w Donbasie nie ma już ani jednego człowieka, który by chciał powrotu Ukrainy. Ja w ostatnich latach od czternastego roku byłem cztery czy pięć razy w Donbasie i powiem z całą odpowiedzialnością, nie znalazłem nikogo, który by chciał powrotu Ukrainy. Po tym, do czego tam doszło, po mordowaniu ludzi, po zabójczych rajdach tych oddziałów takich jak Tornado, jak Azow, gdzie zabijano ludność cywilną. No przecież dzisiaj Azowcy są sądzeni nie za to, że byli w samym oddziale Azow, chociaż to też jest w akcie oskarżenia, ale są sądzeni za to, że strzelali do ludności cywilnej, do swoich rodaków. Ja nie znam nikogo, proszę Państwa, w tej chwili na, w Donbasie, który by chciał powrotu Ukrainy. Po ośmiu latach ostrzałów, po strzelaniu do ludzi z helikopterów, po bombardowaniach, po zabijaniu własnych ludzi, po tym jak w czternastym roku Ukraińcy zdecydowali się zaatakować własny, własną część własnego państwa, wysyłając tam wojsko. Nazwano to wtedy akcją antyterrorystyczną. No myślę, że nikt nie zaakceptuje tam już nigdy Ukrainy. Także ten temat jest zamknięty i tutaj do, o, do powrotu i mówieniu o tym nie ma sensu. Tą wojnę po prostu można kończyć. Rosja zagwarantowała tym, tej części swoich obywateli Na terenie Donbasu normalne warunki życia, przynajmniej jako takie warunki życia, dopóki Ukraińcy nie przestaną ostrzeliwać. Bardzo ciekawą kwestią jest też, jak często słyszę w polskich mediach, będziemy wprowadzać demokrację w Rosji. Proszę Państwa, w niektórych aspektach życia demokracja rosyjska jest na dużo wyższym poziomie niż europejska. Tam korporacje i pieniądze nie mają tak wielkiego wpływu na wewnętrzną politykę kraju jak, jak u nas. Natomiast u nas praktycznie y, państwo schodzi na plan dalszy, liczą się tylko interesy i machlojki. Ale są takie kraje jak Ukraina, które moim zdaniem w jakimś sensie się dało oszukać, w których według oficjalnych danych dostępnych w europejskich mediach, niezależnych oczywiście, ale też popularnych, siedemdziesiąt pięć procent tego kraju zostało sprzedane korporacjom amerykańskim, takim na przykład jak BlackRock, ale też wielu innym. Przejęto tam po prostu żyzną ziemię, przejęto przemysł i w tej chwili ta wojna jest bardziej w ich interesie, jak w interesie samej Ukrainy jako takiej. Także może być tak, że przy okazji jakichś wyborów, które mam nadzieję, że się odbędą, niezależnych wyborów pod auspicjami O N Z, okaże się, że ludzie wybiorą zupełnie inną drogę. Bo proszę pamiętać, że ten rząd, który w tej chwili jest na Ukrainie, to, to tylko była część polityki ukraińskiej. Pozostałych, tych wiele partii zostało, zostało rozwiązanych, ci ludzie zostali posadzeni do więzień, a władzę przejęła tylko jedna określona partia i, i ci ludzie rządzą w tej chwili tym krajem, siejąc ogromną nienawiść. Siejąc ogromną nienawiść do wszystkiego, co rosyjskie, robiąc wszystko, żeby tą wojnę przedłużyć, zamiast ją kończyć. Bo przecież oni dokładnie znają, że nie są w stanie już wrócić do Donbasu i tam takiego powrotu na Krym czy Donbas nie ma. Krym przeżywa rozkwit, buduje się autostrady, buduje się drogi, pomimo sytuacji, jaka ma miejsce, to Krym się stał zapleczem turystycznym dla Rosjan. Proszę Państwa, ci ludzie robią tam fortuny w tej chwili, bo Rosjanie, którzy to wszystkie te pieniądze wydawali na Lazurowym Wybrzeżu, na Chalkidiki, które tutaj stąd widzę, to wszystkie te pieniądze teraz wydają na Krymie, w Soczi, w tych miejscach, gdzie, gdzie mogą po prostu pojechać bezpiecznie. Tych argumentów mógłbym w ogóle po, powiedzieć wiele, ale proszę się nie martwić. Myślę, że to, co się stało wczoraj czy przedwczoraj, nie miało większego wpływu na, na politykę w Rosji. Tam raczej prezydentowi Putinowi nic nie grozi. On ma ogromne poparcie. Tutaj Państwu powiem ciekawostkę. W czternastym roku ktoś chciał sprawdzić, jakie jest poparcie w Rosji faktyczne, niezależne. Niezależne media, niezależne media jakieś zachodnie sprawdzały, przeprowadzono niezależne badania, wtedy jeszcze była taka możliwość. I co się okazało? W oficjalnych mediach rosyjskich podawano, że prezydent Putin ma siedemdziesiąt trzy procent poparcia, a te niezależne media europejskie, licząc na to, że ten wynik będzie dużo mniejszy, okazało się, że sprawdzając to, wyszło im osiemdziesiąt procent, proszę Państwa. I tak prawdopodobnie w Rosji jest.
Jeszcze raz powtarzam, Prigożyn nie uderzył, czy nie, nie chciał uderzyć na Moskwę, czy ten, tylko chciał pokazać, zwrócić uwagę i myślę, taki miał cel na to, co się dzieje w tej chwili i że ta wojna w ten sposób prowadzona, w tak sposób humanitarny, oszczędzając wszystkich dookoła i przepraszając, nie przyniesie spodziewanego skutku, czyli szybkiego jej zakończenia. Będzie ona po prostu trwała w nieskończoność, ludzie, te armie się będą nawzajem wykrwawiać, a ci będą przesyłać nowe, nowe, nowy sprzęt, nowe czołgi, nowe działa. I tak to będzie wyglądało. Będę kończył, bo już się robi ciemno. Piękny, piękny mam widok, jestem w porcie, uwielbiam łodzie. Nie wiem, czy już kiedyś to mówiłem, że oprócz tego, że latałem samolotem, czy no jeszcze na pewno nie przestałem, ale y, oprócz samolotów, nurkowania, to kochałem łodzie. Miałem kilka łodzi, w tej chwili nie mam łodzi. Pochłania mnie jazda, wycieczki na motorze, ale do łodzi na pewno wrócę w najbliższym czasie. Kocham morze, kocham spędzać czas na wodzie i kocham pływać łodziami. Mniej żaglówkami, chociaż na żaglówkach też przepływałem. I tutaj po Grecji byłem na wielu rejsach. Jednak bardziej lubię łodzie motorowe z dużymi silnikami. Zabawa na wodzie wtedy jest wyśmienita. Wszystkich Państwa serdecznie pozdrawiam, gorąco ściskam. Proszę się nie obawiać, nic strasznego się nie stało w Rosji. Myślę, że to wszystko było dogadane. Chciano coś ugrać, ugrać i myślę, że to wszystko prowadzi tylko do jednego, żeby jak najszybciej tą wojnę zakończyć, bo nie ma wątpliwości, że Rosjanom na tym, za, na tym zależy, a myślę, że Europie na odwrót i Ameryce na odwrót. Także tak to wygląda. Wszystkich pozdrawiam.